Hej, we wtorek 17 grudnia rozwiązujemy quizy filmowe i na życzenie publiczności, dziękuję za komentarz, wraca dawno niewidziany Moviedle, który rozwiązywaliśmy jakiś czas temu, które polegało na tym, że dostawaliśmy jedną sekundę, drugą, 2 sekundy, 3 sekundy filmu do tego, żeby zgadnąć jego tytuł. Zobaczymy, kiedyś odpadł z powodów technicznych, bo po prostu przestał się ładować, ale mam nadzieję, że teraz wróci w poprawnej formie, a dla tych, którzy nie oglądali wcześniej, to informuję, że rozwiązujemy takie quizy, które pojawiają się raz dziennie, a także na koniec dwa quizy ze strony Sporcle, gdzie jest katalog różnych quizów filmowych i próbujemy go zlikwidować. Ale tymczasem zaczynamy od Cinematrix. Mamy 9 tytułów filmowych do wpisania, które muszą być wypadkową dwóch podpowiedzi w kolumnach i w rzędach. W kolumnach mamy film animowany, 3 plus słowa w tytule. Zaczyna się od samogłoski, aktorem jest Adam Sandler, kompozytorem jest Danny Elfman i aktorką jest Rashida Jones. Sandler jest teoretycznie prosty, bo możemy go atakować tylko Transylwaniami praktycznie. Znaczy nie we wszystkich, ale wiecie, o co chodzi. Hotel Transylvania. 3 plus słowa w tytule. Możemy na przykład dodać Jack and Jill. Nie wiem po co, ale nie chcę. <laughs> Chcę jakby te jakieś inne tytuły. A i zaczyna się od samogłoski Uncut Gems. No, wcale się nie dziwię, że 58% ludzi wybrało, ale na pewno są jeszcze inne. Tylko chcę przejść teraz do Danny'ego Elfmana. Możemy Corpse Bride, <clears throat> muzykę, do którego robił animowaną muzykę. <clears throat> I teraz inne Timy Burtony, które mają długie tytuły. Może najpierw tu. The Batman, Batman Returns, Miss Peregrine's Home for Peculiar Children. Uuu, nie robił muzy do niego Danny Elfman, jestem zdziwiony. Czy do Pee-wee's Big Adventure już było robione? Albo inny film Tima Burtona, który ma więcej niż trzy słowa. A nie, przepraszam, teraz ten, który się zaczyna na samogłoskę. Próbuję coś tutaj wymyślić, bo nie pamiętam, do jakich innych filmów jeszcze robił Danny Elfman muzykę. Kojarzy mi się praktycznie tylko i wyłącznie z Burtonem. Corpse Bride, Beetlejuice, Beetlejuice, Dumbo, Big Eyes, Big Fish, a właśnie Sleepy Hollow, Sweeney Todd.
No kurde, dobra. Czyli Elfman nie robił muzy do wszystkich filmów Tima Burtona. Rashida Jones i film animowany i nie pamiętam, w którym występowała. Nie kojarzę jej głosu aż tak mocno. 3 plus słowa w tytule. I Love You Man. Mogły być też tutaj, tylko czy ja pamiętam Rashidę Jones z filmów jeszcze jakichś innych? Chyba będzie kiepsko, zostawiamy to. <clears throat> Nightmare Before Christmas i Epic. Okay, Inside Out była Rashida Jones, nie pamiętam tego. Spies in Disguise i I Love You Man jest tutaj. Z najrzadszych. O, Silver Linings Playbook, no proszę. <clears throat> I mamy Oz, Great and Powerful. Dobrze, Moviedle. 6 sekund. Zobaczymy, czy continue the game. Na razie musimy się przebić przez advertisements. Chyba nawet mogę powiększyć. Jednosekundowy klip. Rodzina Addamsów. Ok, mogę najpierw spróbować. Ok, i mamy Rodzinę Addamsów. Widziałem, gdzieś tam mi mignął w podświadomości Gomez Addams. Tu mamy jakąś muzykę. Spróbujemy może Nick and Nora's Infinite Playlist. Ale widzę, nie chcą mi tego dać. Próbujemy inaczej. Bad Moms. <clears throat> Próbujemy inaczej. Nie, chociaż nie mam pojęcia. Christmas. Czemu nie? Black Christmas. To nie jest Love Actually, ale jest Emma Thompson. Michelle Yeoh. Co to jest za film? A, wiem, to jest Last Christmas, to co jest teoretycznie na podstawie piosenki z głupim jakby twist z tekstu jest wykorzystany do zrobienia twistu w filmie. Mamy Emilię Clarke i Henry'ego Goldinga. <clears throat> Box Office Game przenosimy się do 1998 roku. Jest 21 sierpnia i 5 najlepiej zarabiających filmów. I mimo że 98 rok, dosyć pokaźne pieniądze dla tych dwóch filmów, kupujemy sobie podpowiedzi, żeby zgadnąć ich tytuł. Przeciwko armii nieśmiertelnych jeden wojownik musi pierwszy zadać ranę. Spróbujemy najpierw, zanim odkryję coś więcej, czy to nie jest czasami 13. wojownik. Nie jest. Wesley Snipes to jest po prostu Blade.
Blade. Dwójka był kręcony przez Guillermo del Toro. DreamWorks. I teraz 142 miliony. Trzeci aktor, Edward Burns, ktokolwiek to jest. Czy jest szansa, że to jest Saving Private Ryan? Tak jest. Pamiętam właśnie Edwarda Burnsa twarz i no i DreamWorks jest studiem, którym chyba zarządza Steven Spielberg, albo dobra, no był zaangażowany, mi się wydaje, w to studio, bo nie chcę tutaj jakichś korporacyjnych <laughs> struktur pomylić. 20th Century Fox 100 milionów, reżyseruje Peter Farrelly i Bobby Farrelly. There's Something About Mary. Jest szansa, że to jest to. Tak jest. Bardzo wysoko zarabiająca gross out komedia romantyczna teoretycznie. Ok, 20th Century Fox 22 miliony. Angela Bassett gra. Oj. Czasami musisz złamać zasady, żeby uwolnić swoje serce. Taye Diggs, Whoopi Goldberg. Nie mam zielonego pojęcia. How Stella Got Her Groove Back. Ok, fair enough. Paramount Pictures 40 milionów. Wierz wszystkiemu oprócz swoim oczom. Nicolas Cage. Snake Eyes? <clears throat> Mamy Snake Eyes. To reżyserował Brian De Palma, no właśnie. Był taki czas, gdzie Nick Cage faktycznie występował u dużych reżyserów. Mamy odświeżone, jak widzicie, Cine to Nerdle, ale zasady się nie zmieniają. 16 podpowiedzi, 5 tytułów filmowych do zgadnięcia. Przekładamy kratki, aż będą dobre koło siebie. Margot Robbie, Greta Gerwig, Real World i America Ferrera jest Barbie. <clears throat> I zrobimy tak, Damien Chazelle, Margot Robbie. Uuu, inaczej. Tutaj bym musiał Milesa Tellera wstawić w takim razie. To zrobimy tak, cyk, cyk. Jest Whiplash. No i tak chcę Margot Robbie i Damiena Chazelle'a razem. Hollywood jest, będzie Babylon. O, mi go w tym nie było? Ciekawe. Ale była... Nie, nie wiem, czy była Greta Gerwig. Mia Goth, Kevin Bacon i Ti West. Hollywood. To będzie ten. Boże, Maxine. Jezu. I tu będzie Genshin City, to pasuje, bo jest Babylon. I drugi quiz od Cine to Nerdle. Tym razem mamy 16 tytułów filmowych i robimy 5 motywów, które je łączą. Jak widzę Lady Bird, od razu chcę myśleć o Chalamet albo Saoirse Ronan. Czy to ma sens? Chyba na razie nie. <clears throat> Borat. Jakiś parodia, pastisz. Planes, Trains and Automobiles, Terminal. A, dzieją się na lotnisku może.
Który jeszcze by siedział na lotnisku? Może tu. Okej. Chcę też powiedzieć, że jest Dan Aykroyd. Może on był też w Coming to America. A, John Landis jako reżyser. The Man Who Stared at Goats, Crocodile, Bird i Rabbit jako zwierzęta. <clears throat> I ostatnie? Nie wiem. Aha, mockumentary. A i to nie było nakręcone jako mockumentary? Nawet nie pamiętałem tego. I teraz w przeciwnym kierunku. Powiem szczerze, nie mam za bardzo pomysłu. A, zagraniczny człowiek w Ameryce, Borat, Coming to America, Terminal i Crocodile Dundee. Pasuje. Wracamy, jesteśmy dalej w Gwiazdach w 1994 roku. Tym razem mamy 24 filmy dopasować do obrazków, skąd pochodzą te filmy. Reality Bites. Ethana Hawke'a szukamy. Winona Ryder. Młodych ludzi generalnie grających w tym filmie. <clears throat> Ale nie widzę nikogo oczywistego jeszcze. Jamesa Spadera też może bym podejrzewał. Trudny wybrali. Przejdziemy dalej. Maska. Na pewno nie pokażą mi Jima Carreya. A czy jest szansa, że pamiętam ktokolwiek, kto z nim grał dalej? Dobra, ale jest dużo innych filmów, które jestem w stanie zgadnąć, mam wrażenie. To będzie Reality Bites. Janeane Garofalo i Steve Zahn. Forrest Gump. Lieutenant Dan. Stargate. Willem Dafoe. <gasps> Willem Dafoe tu nie bra, Jezus. Natural Born Killers są tutaj. Pulp Fiction. Ale teraz wyciągną jakieś z kosmosu. <clears throat> No i tak powinienem wiedzieć, nie? Ale może nie wiem. Może tu? Dobra. Quiz Show to jest Ralph Fiennes, Little Giants. Mój błąd, bo nigdy tego nie obejrzałem. Wiem, że to jest film o futbolu amerykańskim i grają w nim małe dzieci. Idziemy dalej. The River Wild. Brad Pitt? Four Weddings and a Funeral. To coś wygląda znajomo. Shawshank Redemption. <laughs> Mocno chcą pochować ogólnie te teoretycznie znane mi filmy. Na razie na ten moment mówię tu. Tu, przepraszam. To jest ten, który znał zabójcę żony Andy'ego Dufresne. Legends of the Fall zostawiamy. Ace Ventura.
Demi Moore nie grała w Ace Venturze, ale ta pani grała. <clears throat> The Client. Czy gdzieś widziałem Toma Cruise'a? Nie, dobra, idziemy dalej. Clerks, to proste. Muriel's Wedding zostawiamy. Wywiad z wampirem. Leon the Professional. Disclosure zostawiamy. Maverick. Jodie Foster. Speed. Nie widzę Sandry Bullock, nie widzę nerwowych ludzi. Ale jest szansa, że Dennis Hopper był złym. The Paper to jest Michael Keaton. Clear and Present Danger to jest Willem Dafoe. I teraz Reality Bites jest 2. Legends of the Fall. The Client. Muriel's Wedding, The Cowboy Way, Disclosure, Demi Moore, Maska. Ty? Pulp Fiction. Little Giants, Four Weddings and a Funeral. The Client. Nie pamiętam, skąd jest i Little Giants, dobra. 88%. No nie jest takie easy, przynajmniej tak, <laughs> nie mam takiego wrażenia. Kwintety. 30 filmów pogrupowane po 6. W każdej jednej z 6 grup jest jedno słowo, które powtarza się pomiędzy pięcioma filmami. Na przykład tutaj jest Hot i w następnym też będzie Hot, ale tutaj mamy film Hot Fuzz, zgadujemy jego tytuł. Some Like It Hot z Marilyn Monroe. Hot Shots moim zdaniem, czyli parodia Top Guna między innymi. O, Hot Rod. Widzę tylko dlatego, że Andy'ego Samberga poznałem. I Hot Cat on a Hot Cat on a Hot Tin Roof, czyli kotka na gorącym blaszanym dachu, Elizabeth Taylor. Girl. Girl Interrupted, James Mangold, nie widziałem nigdy tego filmu, Angelina Jolie, Winona Ryder. Working Girl, Harrison Ford i Melanie Griffith w komedii romantycznej. Jersey Girl, Ben Affleck i Kevin Smith reżyserujący komedię romantyczną. The Other, Boleyn Girl. <clears throat> Bardzo młoda kadra z bardzo znanych aktorów, którzy potem występowali też w Avengersach. My Girl. Anna Chlumsky, która ostatnio tam więcej aktorzy, i Macaulay Culkin, który przyjmuje projekt, nie wiem, na rok. Right. The Kids Are All Right. Eliza Cholodenko reżyseruje, nazwijmy, trudny, trudny komediodramat rodzinny. Do the Right Thing, czyli no, ten jeden z tych głównych Spike'ów Lee. <clears throat> Right. Nie pamiętam. The Right Stuff, czyli film o podboju kosmosu. Let the Right One In. Tym razem norweska wersja, amerykańska nazywa się Let Me In. Mary, jest Mary Poppins.
Mary, Queen of Scots. <laughs> Little Mary. Mary, go on your... No to nawet nie byłoby tak zapisane. Byłoby Mary jako Merry Christmas. <clears throat> There's Something About Mary. Coś już mieliśmy takiego. Max and Mary. Mary and Max. Nie wiem. Widzę Johna Malkovicha, widzę Julie Roberts, ale nie wiem, co to jest. Dark. Zero Dark Thirty. Kapitalna rola Jessica Chastain w bardzo dobrym filmie Kathryn Bigelow. Dark. You will meet a tall, dark stranger. <gasps> To nie to? A nie, bo to jest film Woody'ego Allena. <clears throat> A tego nie zgadnę. Idziemy dalej. Dark. Dark Knight. Dancing in the Dark, czyli Björk grająca w musicalu u Larsa von Triera. Dances in the Dark? Dancer in the Dark? No okej. Dark Crystal. I mamy ostatnią serię Escape from New York. Kurt Russell jako Snake Plissken. Escape from Alcatraz. Nie wiem nawet, z czego uciekają panowie. Harold and Kumar. Escape from Guantanamo Bay. Druga część. Escape from LA. Nadal nie to. I teraz jest Escape from Alcatraz, czyli <clears throat> Clint Eastwood ucieka z Alcatraz, a my sprawdzamy, jakie filmy. All the Right Moves. Nie, nie domyśliłem się. Mary Shelley's Frankenstein. No przecież nie poznałem Roberta De Niro jako Frankensteina. Mary Reilly. Nic. Wait Until Dark. Escape Plan i No Escape. Spoko, nie ma problemu. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już na jutro na kolejny. Pa!